12 streamerów i youtuberów na jednym turnieju o 50 tysięcy złotych. Oglądajcie odcinek do samego końca, by zobaczyć, jak nam szło oraz jakie faile robiliśmy. Plus mam pewien mały konkurs. Kilka osób, które policzy, ile razy w tym filmie padło słowo stary, dostaną ode mnie jakiś prezent w Fortnite. Więc oglądajcie do końca. Zostawcie łapę w górę oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kod ZAKRZAKYT do sklepu. Jeszcze nie klikaj, nie klikaj, nie klikaj, czekamy, czekamy.
Klikać Entera. Czekaj, ja już jestem spocony, spocony.
Analiza, szybka analiza. Pierwsza mapa polegała na uzbieraniu jak największej ilości monet i najszybszym wejściu do zamku. Co czekać?
Dobra, klikam.
Dawaj, klikaj. Ty, a ja mam nadzieję, że my to wszystko dobrze robimy, że zaraz ktoś do nas nie wbije i nie powie, że ej, jeszcze nie było startu. A czemu ja tu nie mam monetek?
Jak nie masz monetek?
Ty stary, wziąłem, a nie wzięło mi.
Wziąłeś zadanie?
Chłopie.
Dobra, ja już zebrałem.
Dobra, no i klasa. Ja tam już cię gonię. Spokojnie.
Stary, ja tak lecę.
Leć jak szef. Dobrze będzie.
Dobra, tu nie lecę, bo tu się boję.
Walcę na prost nawet. Tą jedną monetę to tam wiesz, jak ci...
Ale ty nie rozumiesz.
Co jest?
Ja na treningu tak dobrze to grałem.
No grałeś, ty byłeś szybszy ode mnie na początku. Na spokojnie jest git.
Nie, jasne, jasne.
Może wiesz, może jesteśmy pierwsi, może inni więcej psują. Ja już idę do zamku pierwszego.
No spoko.
Git. Ja już bijam do zamku. A na czym się tam zawiesiłeś?
Nie pytaj.
<laughs> Na kłodach. Nie wiem, gdzie jest reszta monet. Na treningu jakoś było ich więcej trochę. Czekajcie. A do góry! Do góry, stary, muszę iść.
Czekaj, ty, brakuje mi 5.
5 ci brakuje tylko?
Nie, jednego.
I 12.
Czekaj, bo brakuje mi jednej, to jest najgorsze.
No, ale teraz szukać jednej. Ej, nie wierzę, że ja tu monet nie mam. Dobra, mam też. Ty, jednej mi brakuje. Aha, ok. No nie wytrzymam, człowieku. Nie mogę tu wskoczyć.
30.
Nie wytrzymam. Ty, ale ja mam wrażenie, że wcześniej to jakoś szybciej nam szło, stary.
Ty, coś czuję, że intujemy.
Ja nie wiem, co jest grane. Jeszcze mamy 7 minut równe.
Pewny? O nie wiem, no to takie rzeczy na turnieju jak zwykle.
Jak zwykle na turnieju idzie coś nie tak. Chłopie, no daj mi tą monetę. No daj mi to. Dobra, jest. Dobra, lecę parkour, lecę parkour.
Fajna.
Lecę parkura, człowieku. Byle teraz nie glebnąć. 3 monety.
Ty.
Jedna, druga i trzecia. Dobra, mam. Idę do kolejnego. Ile jest czasu?
Ty, gdzie tu jeszcze są monetki?
Nie wiem, no i ja zrobiłem jakoś ten. Dobra, 5 monet, ja to robię na luzie. Chyba że nie znajdę tych monetek.
Ile czasu?
Już ci mówię, cały czas telefon blokuje, nie? 2,5 równe. Dobra, ja jestem. Druga mapa to totalna, totalna bitka. Walczymy na miecze, z każdego pokonanego gracza wypada moneta. Kto uzbiera najwięcej, ten wygrywa. Tym poszło mi całkiem dobrze. Ale lagi, nie?
Seba.
Ej, stary!
20 zł.
Mega ladży. Ej, mam!
No mi...
Dobra, ty walisz mnie, walisz mnie! Ja mam dwie monety, ale będzie... Ty, a są jeszcze te lagi, czy nie? Już chyba nie ma. Ja mam kolejne siano. Ja mam 3 siana już. Jest git. Ja tam idę kraść, nie? Na trzeciego, na trzeciego wbijamy, na trzeciego, nie? Ja mam 4. Widzowie, trzeba się bić.
Kampiłem się na to, żeby i wtedy podnoszę jego monetę. Rozumiesz?
O, ale zakusiłem!
Spacja nie działa!
Dwie kolejne zabrałem. Spacja ci nie działa?
No nie mogę skakać. Mam dwie monety, rozumiesz?
No ja mam 6. Właśnie idę po kolejne, ale coś nie idzie to.
Znowu nie mogę wcisnąć spacji.
Ty, no nie mogę go trafić, człowieku. Walę go mieczem, on nie dostaje.
Ukradnij monetę. A nie, wziąłem, dobra, wziąłem.
Nie no mega, no ja trafiam, a to nie trafia!
Wiesz co?
Dawaj tego. Dwójkę go.
50 mam, 50 mam.
Dobra, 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 to ja wezmę twoją monetę. Albo w sumie...
No to Jacob wziął, tak?
Dobra, mam monetę, mam monetę.
Dobra, git, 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 git.
7 mam, 7 mam. Ty, to jak masz loła, to możesz uciekać i ja cię będę, wiesz, wykańczał, czy coś.
No.
No, nie jest to głupie. No nie mogę.
No.
Umiesz?
Zabij, zabij mnie, zabij mnie. Mam 30. Bierz za mnie. Nice.
Stary, nie wziąłem tego.
On to ukradł?
Ktoś to ukradł, no.
To pozdro. Ty, no ja mam 8. Wydaje mi się, że jestem chyba w topce.
Ty, bo przecież ja wziąłem tą monetę i nie zaliczyłem monety.
Aha, to nieźle.
No widzisz, że wziąłem tą monetę, no nie?
No nie wytrzymam. Ich miecze jakoś mocniej biją. Jestem, jak u ciebie, ile masz?
O, 10-0.
Wziąłem dwie, wziąłem jedną. Kolejna, ty, mam dychę.
Nie zbiera monet. O, wow, zebrałem monetę.
Dobra, idę. Masz? Ile masz, ile masz?
No 5.
5, dobra. Piątaka. Aha! Mogłem poczekać i zabrać monety. To dobrze, żebym tego 15 dobił, jakbyśmy byli, wiesz, jeden z nas jak byłby pierwszy.
Mam 12 likwidacji i 5 monet.
Co? Co ty gadasz?
No.
Ej, czemu ja mam 105? Przegrywasz. Aha, dobra, czekaj, czekaj, ja miałem 8. Co? Nie, ja miałem 10. Ej, bo to było do 15 likwidacji, a nie do 15 monet. Ale ludzi leży <laughs> u mnie. Moneta, moneta. No, stary, zabrałem i mi nie wzięło. Dwie mam.
Nie, nie mam, nie.
To ja zabrałem chyba z tej twojej, wiesz? Tak mi się wydaje. Więc jest spoko. Ty, ukradłem trzecią. Ale gość, ty, Jacob zabrał chyba 3 albo 4 naraz. Się zestakowały.
Nie zabrałem, nie zabrałem, jeszcze mnie zabili.
Mnie też tutaj ścieli, niestety. I tu awka ktoś miał w ogóle. No co za... Nie, no nie wytrzymam. Ale mnie okradają, człowieku. Ze wszystkiego, co mam. To oni mają jakieś skoki, ty! Znaczy każdy to ma, ale ja tego w ogóle nie używałem. No mega, że ja robię jakieś fragi ogólnie. Dobra, jest, jest, jest. Monetka.
No ja oczywiście nie zebrałem.
Jest, piąta.
Ja zebrałem? Tak, zebrałeś, dobrze.
Ta, mam. A to z ciebie, ja się w ogóle zabiłem. No nieźle, niezły teamplay.
Git, git, nie ma mnie zabił jak Nie, Miley mi ukradła.
Niezły teamplay swojego ścinać. Ty, idę do ciebie, stary. Ja widzę, tu się bijecie. No zabrał ci, nie?
Jeden mi zabiera, potem drugi.
Mam.
Nie wytrzymam.
Mam kolej... Kurde, nie mam, ty. Angela, a ile masz? Ja mam 6.
Przysięgam. Nic nie mogę zrobić.
Chłopie, jak klikam te monety, one się nie zbierają. Czaisz to? Dobra, jest siódma, jest siódma, jest siódma, nie jest źle.
Zebrałeś? Ja mam dwie, ja mam dwie. Ja mam dwie, mając 6 eliminacji. Dobra.
Aha, auć. Przyszła pora na mapę, w której stało się coś, co nie powinno się stać. Uciekamy z lochów, przy okazji wykonując zadania, tak, które poszły, no, poszły chyba trochę średnio. Badaj cuchnący loch w odludnym miejscu.
Dobra, jesteś skupiony?
Walcz z wrogami, jednocześnie próbuj rozwiązać łamigłówki, przemierzaj obszar pełen potworów i odkrywaj jego intrygujące sekrety. Odpalam stopera. No nie przyjęło mi. Co jest? Przyjmij zadanie. Badaj ruiny i znajdź wejście. Tutaj masz nieskończony sprint z tego, co widzę tak w ogóle. Ty grałeś w Wiedźmina, to może będą jakieś wiedźmińskie zagadki.
O, stary.
Ło, ale mi FPS-y dropnęły. No i co tu? Znajdź drogę przez gaz serowy. <laughs> Chłopie, gaz serowy.
Trzeba omijać tego sera.
Ta, <laughs> tylko gdzie to się omija? Staram się to ogarnąć. Ty, ja nie wiem, czy ja nie znalazłem. Pa, ja jestem. Przyszedłem to. Okej. Łatwo na ser. Tutaj pa, na ten mostek musisz wejść tu. Ty, tu trzeba ser obracać.
Ja nie mam sprint.
Ty, obracaj kawałki sera, żeby pokazać je ze śmierdzącej strony. Okej. No ale co to znaczy ze śmierdzącej strony, żeby je pokazać?
No to odpowiednio ułożyć.
A, one muszą ten dym muszą dawać, taki śmierdzący. Dawaj, obracaj je. No niech to, że idzie.
Wracasz.
Jest. A ten jeszcze nie ten.
Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej.
Ten nie a dymi.
No i już możesz.
A.
Znajdź i zbierz 3 różne rudy w jaskini.
Aha. Tu jest czerwona, gdzie ja jestem. Biorę czerwoną. Jakie tam jeszcze kolory były? Zielony i jakiś. Ty jaką oddałeś? Coś oddałeś?
No co ty?
Tu jest kolejna. U mnie, za tym winklem. No a ostatnia? No nie wiem. Jaki to był kolor? Idę zobaczyć szybko. No właśnie też nie widzę niczego.
Da się nurkować w Fortnite jakoś?
Nurkować się nie da, nurkować się nie da. Złóż, złóż. Zielonego nam brakuje jakiegoś. Powinien się rzucać w oczy, jakby tu był. Chyba że to jest ten zielony tutaj, ten taki biały. No on jest biały, ale może się zbugował. Nie, chyba nie. Ty, tu jest chyba zielony, bo się zielone światło pali. Chociaż nie, tu się wszędzie zielone światło pali.
Ale czuję, że jesteśmy... To może tam bardziej u góry?
No właśnie, fajnie byłoby tam dać radę wskoczyć jakoś. Może na tych, pa, czekaj. Z tego? Nie, no nie da się. Tu jest w ogóle chyba zablokowane, że nie możesz przejść dalej, bo ja bym się dostał.
Nie da się iść pod wodę w Fortnite, no.
Nie da, nie da, nie da, nie da się pod wodę, więc to na pewno nie jest pod wodą. Ej, no bez jaj, że my jakiegoś diamencika nie... Ej, no to są jaja, że my diamenta nie możemy znaleźć zielonego. Może to było wcześniej. Ciekawa sprawa bardzo. Ty, no stary, nie ma tego. Ej, no tu nie ma tego.
Ten Jacob.
Te dwa są takie łatwe, a ten trzeci co? Chyba że to jest to coś, no nie. Jest jedyny jakiś inny rodzaj tego kamienia niż te wszystkie, które tu mamy. Ten u góry biały jeszcze. Ty, nie gadaj, że to będzie to, stary, bo jak to jest to...
Dobra, jesteśmy debilami.
To jest to! Czemu to tam było zielone? Aha, aha. Aha, woda padła, tak? Coś tu woda. Pieniądze jakieś. Biesy zdają się stronić od ognia. Rozjaśnij atmosferę, by przejść dalej.
Rozpal wszelkie źródła.
Zapal świecę? Ha, jakąś świecę zapaliłem. Ile mamy? 5 na 9. Tu ko mnie. Gdzie są te świeczki, powiedz mi? Masz jeszcze jedna, tak?
Mamy.
Nice.
Portal tutaj.
I jest, no i widzę, idę z tobą. Ja jestem ciekawy, czemu tam była podpowiedź, że coś tam boją się ognia, ale chyba lepiej jest z miecza szybko wyjaśnić.
To nie. Nie, słuchaj, zniszcz skały, zniszcz skały, zniszcz skały.
Masz jakieś zniszcz skały? Co to jest?
OR90.
10 minut, 7 sekund i 6. My w ogóle na tej rudzie się zatrzymaliśmy, no.
Nie wytrzymam, nie wytrzymam.
No mamy najgorszy czas ze wszystkich. Piąte miejsce.